Dziadku, dziękuję Ci bardzo za wywiad. Wezmę sobie Twoje wskazówki do serca. Życzę Ci dalszych sukcesów. Dziadku, Twoja historia jest bardzo interesująca. Opowiesz moim koleżankom ją też?
Bardzo się cieszę, że młodzież z Wysokiej, ze szkoły podstawowej imienia kardynała Stefana Kardynała Wyszyńskiego jest zainteresowana historią, lokalną historią, a przede wszystkim Walochówką, czyli miejscem historycznym, bo Walochówka to nie jest tylko siedziba Bractwa Kurkowego, ale jest to miejsce historyczne, skąd powstańcy wielkopolscy piątego i ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku ruszyli w bój o Wysoką. Efekt był taki, jaki był, że do dzisiaj obchodzimy powstanie wielkopolskie jako jedyne zwycięskie, ale no Wysokiej troszeczkę to potoczyło się inaczej. Ale dumni jesteśmy, że dzięki konserwatorowi, ówczesnemu konserwatorowi zabytków, panu Romanowi Chwaliszewskiemu, udało się nam zlokalizować to miejsce, majątek Walochów, że tutaj powstańcy mieli swój punkt zborny i z tego miejsca ruszyli o bój o Wysoką. Nasz sztandar, jak wiecie, jest zawsze widoczny na wszelkiego rodzaju świętach, czy to kościelnych, czy patriotycznych. Sztandar, nasza delegacja w mundurach oraz armata, bo to są właśnie te elementy prawdziwego patriotyzmu i dlatego chcielibyśmy, aby wy, młodzi ludzie, nawet na huk tej armaty przychodzili i wiedzieli, że względem ojczyzny jest do spełnienia swego rodzaju obowiązek, jakim jest patriotycz, lokalny patriotyzm.
Przekonałeś nas, dziadku. Będziemy chodzić na wszystkie uroczystości państwowe, bo sztandar to honor I te wartości przekażemy w szkole.
Ojczyzny.
Ale funkcjonujemy i tak, że teraz, po tylu latach, zaczynamy być postrzegani i to pozytywnie. I między innymi przez samorząd województwa wielkopolskiego, gdzie w ubiegłym tygodniu uczestniczyłem w uroczystej gali, gdzie Bractwo Kurkowe za działania prokulturowe otrzymało dyplom i nagrodę pięć tysięcy złotych dla bractwa.